Witajcie. Dzisiaj porozmawiamy o wariatorze. Mam tu ściągniętą pokrywę przekładni C V T, czyli przekładni bezstopniowej. Składa się ona z takich dwóch w sumie głównych elementów. Korektor momentu obrotowego. A no i tutaj jest nasz pasek. Tutaj <clears throat> znajduje się nasz wariator i już go sobie będziemy rozbierać. Ja już mam to popuszczone, bo normalnie to trzeba sobie zblokować. Najlepiej jest użyć do tego klucza pneumatycznego. Rozkręcimy to sobie. Tutaj mamy nakręteczkę, podkładka. Za pośrednictwem tej tutaj części przekazywany jest napęd z naszego kopnika. Tutaj dalej składa się to. Tutaj w tym, tej części nie ma żadnych ząbków, ona jest gładka. Za to w tym miejscu jest tutaj są ząbki, które wchodzą na ten frez na wale i za pośrednictwem tego jest przekazywany nasz tutaj napęd. Oczywiście pasek sobie tutaj zrzucimy, bo nie będzie nam potrzebny. I teraz nasz mały taki dystans i tutaj jest tulejka i to jest nasz wariator. Tutaj sobie ściągnę to wszystko. I teraz uważajcie, jeśli demontujecie coś takiego, to delikatnie, żeby tego wszystkiego nie rozsypać. Tu jak widać mocno jest to zabrudzone. W miejscu, gdzie pracował nasz pasek, jest to wytarte, ale już czuć zęba, czyli to już jest wyrobione. Każda taka nierówność na tym talerzu będzie powodowało to, że nasz pasek nie będzie płynnie pracował. Będą w większym lub mniejszym stopniu wyczuwalne jakieś szarpnięcia. Jeśli takie różne wżery, nie da się nam tego tutaj jakoś spolerować, to automatycznie będzie nam to niszczyło też pasek. W takich miejscach pasek będzie się nam grzał, będzie się nam łuszczył. To samo dotyczy drugiej strony. To musi być elegancko gładkie. Ja tu pod palcem już czuję, w pewnych momentach są takie wyżłobienia wyczuwalne. Na tym przeciw, przeciw talerzu, no troszeczkę, może mniej, w mniejszym stopniu. Tutaj na tym talerzu jest Na wariatorze jest to wyczuwalne. Już te bardziej jakieś nierówności. No ale będziemy to próbować polerować. Teraz tak. Tu mamy taki dekielek, który trzyma nasze rolki. Składa się on również z takich tutaj yy, nakładek. Są to tak zwane ślizgi. Te ślizgi też trzeba co jakiś czas yy, kontrolować, bo to wszystko pracuje. I tutaj to się porusza cały czas w ten sposób, kiedy dodajemy gazu, obroty wzrastają, nasze rolki odpychają cały ten przeciwtalerz od tej części. Dlatego nie może być tutaj za dużego luzu, nie może być to mocno wytarte. Tą część też na razie wyciągam. To są elementy wymienne, to można sobie ściągnąć i taki element można sobie wymienić. Najlepiej to wymienia się w komplecie. I teraz ja sobie to wysypię. Te śmieszne roleczki to są rolki wariatora. Mają one określoną wagę. Mając y, generalnie model y, skutera, można bez, bez problemu sobie takie rolki y, zamówić, znaleźć w katalogu z częściami. Tak jak widzicie, tutaj nasz wariator ma takie wycięcia. Są to miejsca na nasze rolki. Pamiętajcie, aby te miejsca były czyste. Te rolki muszą tutaj, te rolki muszą tutaj bardzo w sposób płynny pracować. Automatycznie, kiedy rolki są wypychane przez siłę odśrodkową, ten talerz nam się zbliża do przeciwtalerza i nasz pasek jest wypychany coraz bardziej w stronę zewnętrzną, czyli nam schodzi coraz bardziej ku górze. Tym samym pasek, yy, no pasek się nie naciągnie, więc tym samym zaczyna nam bardziej, że tak powiem, wrzynać się w naszą tutaj przekładnię, yy, w nasz korektor tutaj, i co powoduje właśnie też rozchylenie tutaj yy, tych tarcz i wiadomo, że yy, tutaj też wtedy zwiększa się nasza prędkość. Tutaj szerokość paska i długość powinna być też dobrana odpowiednio do naszej przekładni. Nie może być każdy jakiś tam pierwszy lepszy z brzegu, bo właśnie i szerokość, i długość ma duże znaczenie, jeśli chodzi o naszą tutaj płynną jazdę, żeby nam to wszystko ładnie chodziło.
Jak sobie ten wariator poskładać, tak jak wspomniałem. Tutaj rolki układamy sobie w ten sposób. One tutaj muszą leżeć. Widziałem już przypadki, jak ktoś rolki umieszczał, próbował wcisnąć. Akurat nie rolki miały ten sam szerokość, co i wysokość, więc w ten sposób też można było. I widziałem w ten sposób powciskane rolki w wariator. Jest to, jest to złe, jest to błędne. Rolki powinny być tutaj w ten sposób tutaj yy, zamontowane. O czym jeszcze nie powiedziałem. Biorąc taką rolkę do ręki, zwrócić uwagę na tą rolkę, jak ona jest yy, już wyrobiona. Miejscem, w którym ona pracuje, czyli się przesuwa, następuje tarcie. Z czasem te rolki się po prostu wycierają i zauważalny jest punkt, który zaczyna być płaski. Ta rolka wtedy się ściera, po czasie ona po prostu traci, traci ten swój ciężar, zaczyna być jedną stroną coraz bardziej mm, taka cienka i to też da się nawet zauważyć już po tej rolce. Ja sobie to na razie odkładam. Te rolki są jeszcze w miarę dobrej kondycji, także ja ich nie będę wymieniał. Zajmiemy się tu jeszcze tylko poskładaniem tego wariatora, tak jak to ma wyglądać. Jeśli mamy rolki powsuwane, to zakładamy sobie tą pokrywę, ściskając wariator w ten sposób, żeby nam się te rolki nie wysypały, żeby ta część nam nie wypadła. Odwracając, zakładamy sobie naszą tulejkę. No. Trzymamy dalej od spodu to wszystko i w ten sposób zakładamy sobie tutaj na nasz frezik nasz tutaj wariator z, ro z roleczkami, uważając na to, żeby te rolki nam nie wypadły, żeby one zostały na naszym miejscu. Czyli musimy wcisnąć te tarczki, najlepiej robiąc, robiąc to oburącz, czyli jedną ręką tutaj, drugą tutaj. Pamiętajcie, że tu sprężyna jest dość mocna i można sobie łatwo palce przyciąć i ścisnąć, chociaż tutaj jeszcze jest gdzie z tą ręką uciec. Mając pasek tutaj wrzucony, pamiętajcie o jednej ważnej, istotnej rzeczy, czyli o tej podkładce. Ona tutaj była i tutaj będzie. Na dzisiaj tylko budowa wariatora, jak go sobie poskładać, na co zwrócić uwagę. Ja tak jak mówię, biorę się za to wyczyszczenie tego i ja to sobie poskładam wszystko z powrotem.
Załóżmy sobie wszystkie części tak, jak mają być, czyli czy przeciwtalerz, nasz koszyk zabieraka, podkładka i nakrętka. Tak to by wyglądało. Oczywiście jeszcze pasek musi być też założony, ale ja już go nie zakładam, bo jedną ręką jest mi ciężko. Także to by było na tyle. Także dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do subskrypcji kanału, do lajkowania, do zadawania pytań w komentarzach, jeśli macie jakieś pytania. No i cóż, no dzisiaj to tyle. Do zobaczenia, hej, cześć.